Jesteśmy z panem Radosławem Piwowarskim, reżyserem, scenarzystą tego wydarzenia niesamowitego w Tomaszowskim Domu Kultury. Druga polska premiera Pani od Polskiego. Niezwykłe wydarzenie. Niech nam pan powie, jakie emocje towarzyszą panu i co pan myśli także o Tomaszowie Lubelskim, o tym miejscu.
Wie pani, słuchajcie, to wydarzenie naprawdę tego się rzadko zdarza w życiu. Ja dużo filmów zrobiłem. Ja nawet nie pamiętam tak radosnej, szczerej rozmowy, jak tutaj i te śpiewy, i to wszystko, co się działo. Pełne kino i ludzie zazwyczaj po filmie uciekają, a to jeszcze ludzie zostają do dyskusji. Bardzo pani dziękuję, bardzo pani to dobrze prowadziła. Słuchajcie, no Tomaszów się okazał... Mnie to Cyprian powtarzał. Cyprian to jest mój syn, który tutaj jest, ożenił się w Tomaszowie. Wiesz. Powtarzał mi, tato, dopiero w Tomaszowie zobaczysz, jak ludzie reagują. No i rzeczywiście stało się coś nadzwyczajnego. Bardzo wam dziękuję. Drodzy Tomaszowiacy, bardzo się cieszę, że przyjdziecie na polski film, na artystyczny film o ważnych sprawach. Nie patrzcie tylko w tą gównianą telewizję, w te Netflixy zasrane, tylko chodźcie czasami do kina, do kina Kadr, gdzie możecie obejrzeć fajne rzeczy.
To jest cudowne, co pan mówi. Ja mam prośbę, choćby w skrócie, gdyby pan powiedział to główne przesłanie, które padło także na scenie, myślę, że powinno to usłyszeć więcej osób.
Ten film opowiadający o losach polskiej nauczycielki przed wojną, po wojnie jest takim jak gdyby moim szczerym hołdem dla nauczycielek, ale przede wszystkim dla kobiet. Ja uważam, że kobiety... Ja w ogóle jestem fanem kobiet. I tego się nigdy nie wstydziłem. Wszystkie moje filmy zawsze miały bohaterki kobiety. Ale ten film jest takim szczerym hołdem. No ten kraj to wy dźwigacie na swoich barkach. Moje babki, moje prababki, moje matki, takie panie jak pani powodują, że to jeszcze jakoś tako się trzyma kupy. <laughs> Prawdę mówiąc, słuchajcie, kochajmy i szanujmy nasze kobiety.
Dziękuję bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo serdecznie i do zobaczenia w Tomaszowie.
Dzisiejsze wydarzenie, które miało miejsce w naszym mieście, a mianowicie druga premiera w Polsce, druga po Warszawie, odbyła się właśnie w naszym mieście, w Tomaszowie Lubelskim, filmu Pani od Polskiego. Film, który na długo zapadnie w pamięci, myślę, wszystkich widzów, którzy byli w Tomaszowskim Domu Kultury. Film, który daje wiele do myślenia, gdyż przedstawia trudne czasy II wojny światowej, ale również dramaty ludzi wówczas żyjących, ich trudne decyzje, ich trudne wybory. Jesteśmy bardzo wdzięczni reżyserowi za to, że właśnie ta druga premiera odbyła się w naszym mieście. Jest to dla nas ogromne wyróżnienie i zaszczyt. To, co się działo później, po filmie na scenie, Również było niesamowitym przeżyciem, tak naprawdę pierwszym w historii Tomaszowskiego Domu Kultury i w historii naszego miasta. Mieliśmy niepowtarzalną okazję porozmawiać zarówno z reżyserem, z odtwórczynią głównej roli, jak też z ekipą filmową, która tworzyła scenografię, która tworzyła efekty specjalne. Jest to niezapomniane wydarzenie dla wszystkich, którzy uczestniczyli w premierze dzisiejszego filmu.
Dzisiejszy wieczór to zdecydowanie bardzo ważne wydarzenie, premiera krajowa filmu Pani od Polskiego. To nie tylko świetna okazja ku temu, aby zobaczyć premierowo ten film w Tomaszowie Lubelskim, ale również spotkanie z reżyserem Radosławem Piwowarskim, który zachwycił nas osobiście swoją osobą w Tomaszowie Lubelskim. Szanowni Państwo, cieszymy się, że Tomaszów Lubelski jest drugim ośrodkiem zaraz po Warszawie, gdzie możemy wyświetlić premierowo ten film. Film, który opowiada piękną historię miłości, film, który opowiada o II wojnie światowej, ale dla mnie ważne, że nie tylko w kontekście militarnym, ale mówi o życiu ludności cywilnej, która nie miała lekko, tak? Pokazuje wszystkie te negatywne aspekty wojny. Cieszymy się, że to właśnie Tomaszów Lubelski dostał tą szansę. To wielka chwila dla Tomaszowa, dla kina Kadr i dla naszej lokalnej kultury.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam Sylwia Skrzypczak Piękoś. Zapraszam Państwa na film pod tytułem Pani od Polskiego reżysera Radosława Piwowarskiego. Dzisiaj jestem w Tomaszowie Lubelskim. Jestem tak wzruszona Państwa przyjęciem tutaj, tą otwartością, tą radością. Bardzo dziękuję za zaproszenie i mam nadzieję, jestem tutaj pierwszy raz, ale mam nadzieję, że nie ostatni. Dziękuję, było wspaniale. Wzruszę się zaraz. <laughs> Dziękuję.